Ależ mi dzisiaj, kochani, tyłek zmoknie. Co prawda teraz nie pada i nie powinno padać, ale lało całą noc, więc wszystkie krzaczki mokre. O, pajączek. Wyjdzie tu? Chyba nie. O, jest taki malutki. Więc jeszcze do tego będą pajęczynki na twarzy. Ale nieważne. Ważne, że udało się wyrwać. Do pierwszego sygnałku tradycyjnie. Heja, cześć. Znów masakra śmieci pode mną. I na wierzchu również. No to pierwszy. Jakiś tam fajny na kolor. Widzę, że znowu stąd wytargam chyba pół worka śmieci dla kilku fantów. No ale trzeba to oczyścić. Masakra. Kolejny skrawek, który służył jako śmietnik lokalnym. Nawet piłeczka golfowa się tu trafiła. Polmosik. Masakra teren, słuchajcie. Ceramika, butelki i jakieś zardzewiałe dziadostwo, które bardzo ładnie biło. Dalej bije. Dalej bije bardzo ładnie. Po prostu śmietnik. Tak to, słuchajcie, wygląda. Ja sobie chodzę, macham. Sygnały, jak widzicie, są. Ale większość to śmieci, więc nagram się już tylko, jak coś się fajnego wykopię. Lub jak zmienię tą miejscówkę. Teraz taka ciekawostka. Widzicie to przewrócone drzewo? Tu kiedyś przycinano mu gałęzie. W starych czasach, to powiedzmy George'a V, tym opalano domy. Ale fajny jest sposób, w jaki to przycinano. U nas chyba, jeżeli dobrze kojarzę, poprawcie mnie, chlasta się tu, wycina się drzewo i do widzenia, i sadzi się nowe, a oni sobie to skubali wyżej. Wyżej to znaczy tak, żeby jelonek nie mógł obgryźć nowych odrostów. Wracali po 20-30 latach, dajmy na to, i znowu chlastali, nie? Tworzyło to taki dosyć masywny, nienaturalnie wyglądający pień i małe gałązki, które były wiecznie odcinane. Potem, gdy ten proceder, no, zaprzestano, Drzewa rozrastały się, ale to też nie było naturalne. Często nie wytrzymywały pod naporem swojego własnego ciężaru i się przewracały. Teraz do tego doszedł również czas, więc one generalnie już wymierają i są zastępowane przez samosiejki w tych ich różnych lasach. To jest generalnie wszędzie, gdzie człowiek wejdzie i jeszcze to nie wymarło i nie zgniło, to natknie się na coś takiego, bo to był generalnie bardzo popularny sposób, żeby pozyskać drewno na opał. Dobra, tyle pierdzielenia. Idę kopać, jak coś fajnego wyskoczy, to dam znać. Pierwszy moniak Elka. Tamto miejsce opuściłem, straszny śmietnik. Tu, co tu mamy? Też podejrzewam coś współczesne. Tak, chyba 2 pi. Szukam dalej, na razie lipa, nic starszego. Idę jakąś ścieżynką, ale współcześnie póki co, 50 pi tym razem. Znowu współcześnie. No słuchajcie, wyskoczyło teraz. Trzy z jednego sklejki. 1940, tam jedną odczytałem. Tutaj dosłownie tu kolejny sygnał do czyszczenia. Pokręcę się tutaj. Jak to mówią, kółka rekina. No zobaczymy, no. I znów śmieciów domowy. Od karnisza podejrzewam. Później to wszystko ładnie zakopię, żeby wiedzieć, gdzie byłem, gdzie nie byłem. Bo to wszystko jest jedno koło drugiego. Kolejny peniak. Dupka od małego naboju. Schowałem to z powrotem, bo to nawet nie warte pokazania. Masakra póki co. Znowu tam jakaś krągłość sobie wyskoczyła. Fajna patynka, więc Brytania. Moment. George VI. Coś tam wyskoczyło krągłego. Co?
Ani to cholera wie, co to jest. Pewnie jakaś nierdzewka. Jakiś żeton. Chuj wiedzieć. Aż sprawdzę w domu. No ciekawe, takiego jeszcze nigdy nie znalazłem. 1999. Znów podwójny zrzut, ale nie ten metal, który cieszy. Do wyboru, do koloru. Śmieć numer 1. Śmieć numer 2. Niezły śmietnik. Majty, chusteczki, woda, plastik. Tamto oczywiście było śmietnikiem i chyba nawet jakiś obóz bezdomnego. Przeszedłem z 10 metrów dalej, bo po prostu tak naśmiecił, że to jest masakra. No i znowu krągłość wyskoczyła. Kuźwa, peniaków mnóstwo. Dawajcie no te sreberka, ludziska. Znowu George VI. I kolejne coś. Chyba half peniak stateczek. No to mamy kolejne. Polmos. No widzicie, jak nie drobnica, to polmosy.
To będzie mój ostatni sygnał z takich. Odezwę się, jak wyjdzie srebro, bo muszę mieć troszkę przyspieszone ruchy. Czas już nagli, a jednak to filmowanie spowalnia sprawę. Dobry znak, słuchajcie, muszkietówa. Coś trafiła. No ale dobrze, dobrze. Już niestety same śmieci i drobnica wychodziła. Teraz jestem jakieś 300-400 metrów dalej. Już udaję się do autka. No niestety, jeden pi. Zobaczcie, co mi się trafiło, słuchajcie. Prawie nas depnąłem. Musiało wypaść z gniazdka widulstwo jakieś. O kurczę, drugi. Tylko teraz... O, jest. Jest gniazdo. Trzeba je uratować, zanim tu jakiś lis czy coś dopadnie. Uratowałem, mam nadzieję, że nie spadną. Są już tam w gniazdku. Dwa były, słuchajcie. Jeden zwiał troszkę dalej. No zobaczymy, oby się udało. Dobra, no podsumowanko, trochę współczesnej drobnicy. Tam 1, 2 pi, funcik jeden wpadł, 50, 20. Troszkę złomu, przynajmniej tego, który wziąłem. Kuleczka. No i ze staroci, słuchajcie, no George piąty, George szósty i młoda Elka. Słowem, znów bez srebra. Ach, tym bym zapomniał. Jedyny w kolorze srebra to takie coś. Saudi Africa 1999. Cokolwiek to za monetka, nie mam pojęcia. Coś nowego.